Związek rodziców jest ich ładowarką do baterii, które zużywają się w rodzicielskiej codzienności, a zarazem dzieci do prawidłowego rozwoju potrzebują doświadczać miłości nie tylko od rodziców, ale też pomiędzy rodzicami. To miłość nieidealna, tak jak nieidealny jest każdy związek. Nazywam się Aga Rogala i jestem terapeutką rodziców. Pomagam rodzicom dogadać się ze sobą i z dziećmi. Mój podcast ma za zadanie pomóc Ci tworzyć związek, który ładuje Ci baterię. Nieidealny, ale wystarczająco dobry. Moje uszanowanie, drogi słuchaczu i droga słuchaczko tego podcastu. Witam Cię dla mnie bardzo szczególnym momencie, albowiem z mojego prywatnego studia nagraniowego. Bardzo długo szukałam miejsca, które byłoby w pobliżu mojego domu, a ja mieszkam pośród pól, które by zapewniło mi wyciszenie, komfort, bliskość moich dzieci, tak żeby można było szybko zareagować w razie potrzeby, żeby nie trzeba było daleko dojeżdżać. I cóż, wygląda na to, że takie studio znalazłam. A jest nim masz nowy samochód. <laughs> Zaparkowany w garażu. Komfortowy i rodzinny. I wygląda na to, że rozkładany z tyłu stoliczek oraz komfort siedzeń i ogólne wyciszenie pozwoli mi, miejmy nadzieję, na prowadzenie tego podcastu sprawnie, z domu i bez odgłosów trzaskających drzwi, tudzież krzyków domowników. No to jedziemy z dzisiejszym tematem. Przyjaźń z płcią przeciwną. To nie zdrada. Dzisiaj, no pewnie jak już wielokrotnie w tym podcaście się zdarzało, dzisiaj chciałabym podrzucić Ci trochę takich różnych myśli, czy trochę różnych spostrzeżeń, trochę może moich wniosków, czasem jakieś, podzielę się może takim niepokojem z Tobą. To wszystko po to, żeby czy ty, czy bliska ci osoba, jeżeli jesteście w takiej sytuacji, że gdzieś tam ta przyjaźń z płcią przeciwną któregoś z was staje się, jest sygnalizowane, że jest jakiś problem, że to coś jest nie halo w tym waszym związku z tego tytułu, żeby sobie można było cokolwiek w tym temacie przemyśleć. I powiem ci uczciwie, sporo z tego opieram na podstawie zwierzeń, zeznań, opowieści, maili, które do mnie docierają, no właśnie, albo w formie takiej mailowej, albo gdzieś na spotkaniu od osób, od mężczyzn i od kobiet opowiadających o takiej sytuacji w swoich związkach. Gdyby to był jakiś taki pojedynczy, wiesz, pojedyncze sytuacje, to bym sobie pomyślała, dobra, to nie jest taki problem, żeby go ruszać na podcaście, no ale kurczę, po pierwsze jest to częstsze, po drugie jakoś ostatnio w tej mojej bańce zawodowej coraz więcej takich tematów właśnie około tych przyjaźni z żon z jakimiś facetami, mężów z jakimiś kobietami, około też zdrad, też tego, co nazywamy zdradami, czy niektórzy z Was nazywają zdradami emocjonalnymi, zdradami fizycznymi. I zanim zabiorę się za tak poważny temat, jakim jest zdrada i jak sobie może ten temat trochę ogarniać, to zróbmy najpierw taki kawałek o tym, o tych przyjaźniach, które no, mogą być zagrożeniem dla relacji, dla związku, dla małżeństwa. I teraz, żebyśmy się dobrze zrozumieli. Nie zamierzam przekonywać, czy tutaj zabierać stron, czy można, czy nie można mieć przyjaciela przeciwnej płci, kiedy jest się w małżeństwie, kiedy jest się w związku. Chcę tylko podrzucić kilka takich myśli, no, do skonfrontowania się, powiedzmy. I teraz tak. Po pierwsze mam taką obawę. Nie ma bezpiecznej przyjaźni damsko-męskiej, nie ma bezpiecznej przyjaźni z mężczyzną, kiedy jesteś żoną innego faceta, albo z kobietą, kiedy jesteś mężem, czy oczywiście zamiennie partnerem życiowym innej kobiety. Nie ma bezpiecznej przyjaźni. Jest najwyżej taka przyjaźń, która już na przykład przeszła jakiś rodzaj próby. Nie, że romans, tak? Nie, że ktoś się zakochał. Nie, to nie musi tak być, ale jakiś rodzaj próby i zdała ten egzamin i ta przyjaźń jakby znalazła sobie takie właściwe miejsce w dobie, w 24 godzinach tego związku, jakby w czasie i w przestrzeni tej relacji małżeńskiej czy partnerskiej, to ta przyjaźń zajęła takie właściwe miejsce. Nie ma jej za dużo, nie ma jej zamiast, jest odpowiednio jakby ułożona. I też nie ma bezpiecznych osób, w sensie, no kurczę, bądźmy szczerzy, to, że on jest na przykład księdzem, albo nie wiem, mnichem, albo nie wiem, no kimś, kto żyje w ascezie, czy tam whatever, tak, albo ona jest zakonnicą, albo nie wiem, albo kimś na przykład, kogo uważasz za nieatrakcyjnego albo nieatrakcyjną. Wszyscy jesteśmy ludźmi, skarbie. I ci księża, i te siostry, i te osoby nieatrakcyjne, które mogą, przepraszam w ogóle za to określenie, tak, bo to trochę takie płytkie jest, no ale takie argumenty też się trafiają, że on się nie podoba, ona nie jest w moim typie. Spoko. Tylko w którymś momencie, też na tym trochę dojrzałość polega, że przestaje dla nas być tak ważne, wie, że ktoś jest w naszym typie albo nie wiem, jest atrakcyjny fizycznie, tylko zaczynamy być z kimś w takiej relacji, która nie na tym się opiera. I to jest głębokie. I twoja relacja przyjaźni z kimś, kto ci się fizycznie nie podoba, no ale może się okazać, że on czy ona zacznie odgrywać znacznie ważniejszą rolę niż osoby atrakcyjnej fizycznie. Więc nie tłumacz sobie proszę, że no to jest niemożliwe, bo on czy ona to, no właśnie, te argumenty, o których wspomniałam. Ja to naprawdę mówię z życia. Tego życia, którego jakby doświadczam zawodowo, czy w różny inny sposób. Nie ma, nie ma. To jest temat, który jest zawsze do przepracowania. Który jest zawsze do jakiegoś ułożenia. Myślę sobie o tych takich opowieściach, które gdzieś tam do mnie trafiają, o których powiedziałam ci na początku. Myślę sobie o tych osobach, które mówią swoim partnerom, swoim mężom, swoim żonom, że ta ich przyjaźń z tamtym facetem czy z tamtą kobietą, że to jest zagrożenie, że to nas niszczy. No i pada odpowiedź: nieprawda, to nic nie znaczy, to jest tylko przyjaźń. Kurczę, o tej zazdrości, która tam gdzieś tam się pojawić może, to ja zaraz powiem, ale wiesz, jeżeli, ja to już chyba nawet mówiłam gdzieś w którymś podcaście, jeżeli twój mąż czy twoja żona mówi ci, słuchaj, to jest dla nas problem, to nas niszczy, mnie to rani, ty wybierasz tamto zamiast mnie i ty się upierasz, że nie i nic z tym nie robisz, to przecież dowozisz żywy dowód na to, że ten twój mąż czy żona ma rację. No wybierasz coś zamiast niej czy zamiast niego. Nie chodzi o to, żeby wszystko rzucić. Nie chodzi o to, żeby być pod butem. Nie chodzi o to, żeby się podporządkowywać toksycznej zazdrości. No, no, no. Zaraz o tym powiem.
No ale jednak, jeżeli związek jest zdrowy, jeżeli to nie jest tak, że ktoś jest patologicznie zazdrosny w tym związku i najchętniej by cię odciął od wszystkiego, ale ty słyszysz, wiesz, ty wybierasz ją zamiast mnie. Wiesz, ty wybierasz jego zamiast mnie. A ty mówisz, nie, to nic nie znaczy, to tylko przyjaźń. I nic z tym nie robisz. To wybierasz. Trochę to wybierasz. I jeśli chcesz mi teraz powiedzieć, że no tak, ale to jest ktoś kompletnie przeciwny do twojego męża czy do twojej żony, to w ogóle nie jest ktoś, na kogo ty, przepraszam za to wyrażenie, polecisz. To wiesz co? Czasem romanse działają właśnie dlatego, że to jest ktoś zupełnie przeciwny do żony albo do męża. Jest kompletnym przeciwieństwem. I to czasem na takim poziomie, i ja o tym też będę mówić, to przeciwieństwo, że w ogóle wiesz, ludzie patrzą dookoła, znaczy ludzie dookoła patrzą na ten romans czy na tą zdradę i sobie myślą, what the fuck? Taki fajny mąż. Ten kochanek, czy ten on, czy taka fajna żona, kurde. A ta ona, z którą on ją zdradził, to w ogóle, no nie, no w ogóle dzień do nocy, no weź, w ogóle jak? A no właśnie dlatego, że to takie przeciwieństwo. I czegoś tam się szukało, czego nie było w tej relacji. Więc ostrożnie, proszę cię, bo to naprawdę nie jest argument. Ale znam też takie historie o zazdrości. O takiej, wiesz, nieuzasadnionej zazdrości. I myślę sobie, kurde, może być problem z odróżnieniem, czy ten ktoś, ten mój mąż czy żona, to jest tak zazdrosny i tak najchętniej to bym tak zawłaszczył, czy ja się muszę bronić, żeby mieć jeszcze dostęp do świata, czy to jest jednak jakoś uzasadnione i trzeba by posłuchać może tej wskazówki, którą ten mąż czy żona się ze mną dzieli. To może tak. <clears throat> W zdrowym związku, takim, w której nie ma patologicznej zazdrości, to my spędzamy ze sobą czas na tyle dużo i na tyle dobrze, że to jest dla nas budujące. I radzimy sobie z trudnymi momentami, rozmawiamy, kłócimy się, ale i godzimy. I jakby czujemy oboje, że ten związek to jest takie coś, co jest tylko między nami i w miarę zdrowo funkcjonuje.
I przyjaźnie w takich związkach to jest to, co powiedziałam przed chwilą. One znają swoje miejsce. Przyjaźnie z płcią przeciwną. My cały czas mówimy o przyjaźni z płcią przeciwną. One znają swoje miejsce. One nie zastępują. One są dodatkiem. One są dodatkowo, a nie zamiast. Związek jest zdrowy, niezawłaszczający, nietoksyczny. No bo są też takie, które wiesz, no ten partner czy partnerka z różnych powodów i teraz może nie ma co tych powodów rozkminiać, bo to nie o tym ten odcinek, jest chorobliwie zazdrosny czy zazdrosna. I najchętniej jest złota klatka, nie? I najchętniej codzienna spowiedź, gdzie byłaś, gdzie byłeś, co robiłeś, co robiłaś, od kogo ten telefon, z kim SMS-ujesz, na pewno właśnie umawiasz się o kimś tam na romans. To chyba czujemy różnicę, nie? Czujemy, że to nie o tym teraz mówię. No i myślę sobie o tych osobach, które angażują się w te przyjaźnie z płcią przeciwną i dostają takie sygnały od swoich mężów, żon czy partnerów życiowych, że to jest trochę nie halo, że coś tu nie gra, że to nie jest dla nich okej, że to jest jakieś zagrożenie dla ich relacji. I myślę o tym, co takie osoby mogą mieć w głowach, jak one to sobie tłumaczą, jak one to argumentują, jak one to widzą. Wyobrażam sobie, że czy wyobrażam sobie też na podstawie pewnych opowieści, no, że na przykład tam może być takie, no ale ja nie chcę z tego rezygnować. No, to nie ma wpływu. A nawet jak ma, a nawet jak gorzej funkcjonujemy, to ja nie chcę z tego rezygnować. Albo gdybyśmy dobrze funkcjonowali, to by mi to nie było potrzebne. No i teraz, kurde, tak na chłopski rozum po prostu. Co było pierwsze, jajko czy kura? I czy ma to faktycznie znaczenie? W sensie, <clears throat> jeśli źle funkcjonowaliśmy i ja teraz się przyjaźnię w ramach dorabiania sobie czegoś, w ramach protezki, bo nie mam tego w związku, w ramach jakiegoś uzupełniania i przyjaźnię się na przykład z facetem, nie będąc kobietą. To nie jest moja przyjaciółka, której się zwierzam, tylko to jest inny facet. Albo i przyjaźnię się z kobietą w ramach tego, że jest mi nie do końca dobrze z żoną. No błagam. No błagam. Czy tylko ja widzę, że tu jest takie pewne, że się tak wyrażę, zagrożenie? Że tu jest jakiś plasterek? Że tu jest jakaś proteza? Że tu za chwilę ktoś kogoś zastąpi lepiej? Tylko ja to widzę?
By the way, może być tak, że tylko ja to widzę, bo my naprawdę możemy nie chcieć skonfrontować się z taką trudną prawdą. I lampka się tam świeci, ale my sobie zaciskamy mocno oczka, żeby jej nie widzieć. Może być też takie wewnętrzne zdanie albo nawet uzewnętrznione pod tytułem mnie się należy. Ja z nim, ja z nią mogę coś tam. Z tobą nie mogę. No to wracamy do punktu pierwszego. Pod tytułem proteza, uzupełnienie, plasterek. Zaraz ktoś tu będzie bardziej potrzebny. Albo gdybyś ty mi dawał, dawała to czy tamto w naszej relacji, to nie musiałbym, nie musiałabym szukać tego w przyjaźni. No wiesz co, nie przerzucaj odpowiedzialności na swojego męża albo żonę. Musiałbym? Musiałabym? Serio? To już taka bezwolność jest? Nie sądzę. Nie sądzę. Myślę, że w tym wypadku jednak to totalnie przerzucanie odpowiedzialności, zdejmowanie z siebie dorosłej odpowiedzialności i przerzucanie jej na męża i żonę i w ogóle to cuchnie szantażem emocjonalnym, bo gdybyś był lepszy, to ja bym... Nie, w ogóle, no, odmawiam. Odmawiam takiemu zdaniu. No i takie zdanie, które sobie zapisałam, bo ono mnie bardzo niepokoi, powiem ci. I będę szczera. Ja to zdanie usłyszałam od mężczyzn, którzy opowiadali o tym, że żony angażują się w niebezpieczne przyjaźnie z płcią przeciwną. I to jest zdanie, które oni usłyszeli od swoich żon. Ja potrzebuję wolności. Ja potrzebuję trochę wolności. I niestety to zdanie też słyszą faceci. Ja mówię o tylko swojej bańce zawodowej, z pewnością jest też w drugą stronę. Słyszą faceci, którzy później dowiadywali się o zdradach. Więc żono złota, czy partnerko, albo tu jest jakiś kit sobie wciskasz z tą wolnością, albo chyba trzeba sobie redefiniować wolność. Nie wiem, czym dla ciebie jest wolność. Trochę mnie to osłabia. To jest jakieś takie chyba teraz wśród młodszych ode mnie osób w tych związkach. Ta wolność w tym związku, co ona się należy i w ogóle masz mi dać, ja mam dostać i coś tam.
Komuś się strasznie pomieszały porządki jakoś tego, czym jest małżeństwo, jak wygląda wolność w małżeństwie. Kurde, jest wolność w małżeństwie, ale jak we wszystkim jest w jakiś sposób ograniczona. No nie wchodzisz wtedy w niebezpieczne przyjaźnie albo w romanse. No hello, nie? To tak jak jesteś rodzicem i masz wolność, ale jest w jakiś sposób ograniczona. Tak jak jesteś w pracy, masz wolność, ale jest w jakiś sposób ograniczona. No zawsze moja wolność ograniczona jest w jakiś sposób wolnością drugiego człowieka. Więc nie wiem, co tu się dzieje w głowie, czy w głowach, ale to niepokojące, że na chwilę przed pójściem w zdradę, czy no nie, dobra, nazwijmy to zdradą w sumie, to pada zdanie o tym, że potrzebuje trochę wolności. Przecież to jest wikłanie się w kolejne, nawet nie w kolejne, tylko w jeszcze większe jakby odbieranie sobie wolności. No nie? Wikłanie się to pewnie dobry czasownik. No nic, tak to tu zostawiam. Boże, chyba będzie troszkę taki ubałaganiony ten odcinek, ale to tak musi dzisiaj wyglądać najwyraźniej. No to tak, no to ta wolność. Z takich jeszcze myśli, które gdzieś może się przydadzą. Jeśli wybierasz w czymś przyjaciela czy przyjaciółkę zamiast współmałżonka, to coś jest nie halo. To wiedz, że coś się dzieje, jak mawiał klasyk. I nie chodzi o <clears throat> takie zwierzenia się dla zdrowia psychicznego, bo wiesz, no robimy takie rzeczy ze swoimi przyjaciółkami, my kobiety, ze swoimi przyjacielami, wy mężczyźni, ale jeśli wybierasz do tego inną kobietę i opowiadasz jej o swojej żonie, że coś jest nie tak, coś zrobiła, co cię wkurza, na, no może masz bardzo mądrą przyjaciółkę w cudownie szczęśliwym związku i możesz jej to opowiadać. Ale pamiętaj, że dopóki to nie jest twoja bezstronna terapeutka, która się z tobą nie angażuje w żadną relację, która ci nie opowiada, że cię lubi, ceni, że jesteś dla niej ważny, która się nie zwierza tobie, póki to nie jest twój lekarz, który, no właśnie, zachowuje się równie profesjonalnie, co twoja profesjonalna terapeutka, To twoja żona ma wszelkie podstawy do tego, żeby się niepokoić. Bo trochę donosisz na nią innej kobiecie. I ona zna jej słabe punkty, twoje słabe punkty. I w drugą stronę, jeśli jesteś kobietą i idziesz do innego faceta, żeby z nim porozmawiać o tym, że twój mąż się zachował beznadziejnie, że twój mąż o ciebie nie zadbał, że ty lubisz jak coś tam, a twój mąż tego nie daje. No to wiesz, to jest tylko facet, to jest tylko człowiek. Twój mąż ma wszelkie podstawy do tego, żeby się niepokoić. I oby ci to mówił, oby ci się lampka zaświeciła. Bo niesiesz coś do innego faceta. I nie chodzi o to, że tam o, zły ten ptak, to własne gniazdo kala i tam takie coś, że nie można się już pozwierzać. Nie, nie, nie. Ale no wiesz, ja ten przykład już opowiadałam. Ja ten przykład już opowiadałam przy potrzebach związku chyba. Taką historyjkę o tym, jak to, wiesz, Halina w pracy przy ekspresie do kawy zaczyna opowiadać Bogdanowi z drugiego działu, <clears throat> że tam sobie miała, nie wiem, ciężką noc, dziecko chore, z mężem średnio. No i Bogdan jest takim zajebistym słuchaczem. On jej tak słucha. Tak jej poświęca uwagę. On jej tak mówi, kurczę, że ty to wszystko ogarniasz. Kurczę, ja sobie nie wyobrażam. Jeszcze jak Bogdan jej się zwierzy, że no on przeżywa takie trudne emocje, że on by chciał być lepszym ojcem, no ale tutaj, no wiesz, no po rozwodzie to jest bardzo ciężko też być z dziećmi tyle, ile by się chciało. Albo inne takie, wiesz, historie. No to oni się stają sobie bliscy. Ten Bogdan z Haliną. To Halina może w którymś momencie czekać na poniedziałek, na ekspres do kawy, żeby opowiedzieć Bogdanowi, jaki minął weekend. I ona zacznie mówić Bogdanowi rzeczy, których nie mówi mężowi. No i odwrotnie oczywiście. Gdyby to była historia Bogdana, to będzie opowiadał Halinie. To po prostu tak płynie i wiesz, to nie jest taka sytuacja, która bęk, wali cię w łeb i w ogóle widzisz to jak na dłoni. To się tam sączy delikatnie, po troszku, po troszku. I nawet już nie wiesz, kiedy tak się dzieje, że czekasz na tą drugą osobę, na kontakt z nią. No ale wy się tylko kolegujecie, wy się tylko przyjaźnicie, nie ma co się przejmować, nie?
Jeśli ta osoba, twój przyjaciel czy twoja przyjaciółka, podoba ci się fizycznie, no to uważaj. Uważaj. Jakby tutaj niepokój poważny. Piotr Mosak, taki terapeuta par, powiedział w jakimś podcaście, nie wiem u kogo, nie pamiętam, że jak mężczyzno masz przyjaciółkę, ale na przykład gdy ona jest blisko, gdy ona, nie wiem, kładzie głowę na twoich ramionach, czy tam coś, nie wiem, jest blisko i ty dostajesz wzwodu, no to wiesz, ciężko to nazwać przyjaźnią. To się nie oszukujmy. A ja dorzucę do tego, jeśli ty, kobieto, masz przyjaciela, a na spotkanie z nim dbasz o to, żeby strój podkreślał sylwetkę, twój strój podkreślał twoją sylwetkę. Malujesz usta czerwoną szminką, albo malujesz się tak, jak on lubi, to skarbie, bądźmy szczerzy, ty się szykujesz na randkę. No takie są fakty. Może mnie za to nie polubisz, ale takie są fakty. Jeśli te rzeczy obserwujesz w swoim życiu, no to oczywiście możesz mocno zacisnąć powieki i udawać, że wcale nie, nic się nie dzieje, a w ogóle jak się ma takiego męża, albo w ogóle jak się ma taką żonę, to to jest zrozumiałe, że ty wchodzisz gdzieś w relację z przyjacielem czy z przyjaciółką, bo po prostu no coś ci się od tego życia należy. No Boże, ile tam dzwonków dzwoni. Ile tam dzwonków dzwoni. Ostrzegawczych jeszcze. Kiepsko jest się zakochać, będąc w małżeństwie i zakochać w kimś innym. W sensie kiepsko, strasznie dużo trzeba sobie, wiesz, potem poogarniać. I to jest trudniejsze niż wyhamowanie we właściwym momencie. I nie mówię, że my mamy rezygnować z tych przyjaźni damsko-męskich, kiedy już jesteśmy w małżeństwie, czy jesteśmy w związku. Nie, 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 nie w tym rzecz. Mówię, że trzeba sobie uświadomić zagrożenie. Trzeba sobie opowiedzieć rzeczy sobie dla siebie. Niekoniecznie mężowi, żonie albo tej drugiej osobie. Sobie dla siebie. Nazwać rzeczy po imieniu. I ustawić tą relację we właściwym miejscu. Na tej półce wartości. Na tej półce rzeczy ważnych w moim życiu. I pilnować też tego porządku. Tak wiesz, z perspektywy odpowiedzialnego dorosłego, a nie dziecka, które chce, daj, nie? Chce, to mi się należy.
Tak no, na zdrowy rozsądek. Mówię ci o tym, bo naprawdę jest we mnie taki niepokój, który ostatnio został wzmocniony różnymi opowieściami, które do mnie dotarły. I one są, kurczę, o tym. O tym odchodzeniu w przyjaźń i niereagowaniu na sygnały ostrzegawcze, i niereagowaniu na słowa męża albo żony, czy partnera, czy partnerki, że to nie jest okej. I odpływaniu w coś, co środowisko nazwałoby zdradą, ale oczywiście osoba zainteresowana tego tak nie nazwie, bo to przecież seksu nie było. No i takie różne. Dużo trudniej się po tym sprząta, niż rezygnuje czy ustawia we właściwym miejscu w czas. W czas. Życzę bardzo, żeby to było w ogóle nie o tobie, ani o twoim związku. Życzę ci bardzo, żebyś dojechał i dojechała do tego momentu, tego odcinka i sobie powiedział i powiedziała, a bez sensu, to mi się nie przyda. <laughs> Ale z drugiej strony nigdy nie wiesz, życia na zapas nie zaplanujesz, więc może lepiej gdzieś tam się pouczulać, nie? Dobra. Dzięki bardzo za uszy. Pozdrawiam raz jeszcze z mojego ekskluzywnego samochodowego studia. Mam nadzieję, że nie było słychać tego ciągnika, który kilkaset metrów dalej hałasował. Polecam Ci najserdeczniej moją książkę Poukładaj to sobie w głowie, 100 maili do Ciebie o rodzicielstwie i partnerstwie. I trzymaj za mnie mocno kciuki, bo się pisze kolejna książka i ta już będzie o związkach. Czekasz na tę książkę? Uwierz mi. <laughs> Ja też na nią czekam i się sama, kurde, nie chcę napisać. <laughs> Więc potrzebuję złożonych kciuków. No, to jak możesz, to wiesz, tam westchnij pobożnie za mnie. <laughs> Albo chwyć za kciuki. Anyway, dzięki raz jeszcze, trzymaj się, uściski serdeczne. Pa, pa.